Od 11. Od 11 już otwierają, więc jesteśmy na Duval Street, główna ulica Key West na Florydzie. No i co tu mamy? O, zresztą widać Duval Street. Bardzo fajnie tutaj znaczą na takich słupach trakcyjnych, które muszą być tutaj naprawdę galancie zakotwiczone, ponieważ wiatry bywają tutaj srogie. Tutaj jest painkiller, znieczulacz przeciwbólowy z mlekiem kokosowym, z sokiem pomarańczowym. Jest też sok ananasowy. Jest tutaj na samej górze świeżo starta gałka muszkatołowa. I jeszcze jest, co to miało być? A wiem, rum jeszcze jest, o właśnie. A to jest klasyk hemingwayowski. Pewnie nikogo nie zaskoczy. Mojito, często znane pod nazwą Mojito. <laughs> W Polsce też, nie tylko. Pozdrawiamy z Florydy, z końca świata, uśmiechając się do Łodzi i życząc dobrych klimatów dla całej Polski.
Sit over there, I'll skip this whole